Hello guys and welcome back to my channel. W tym odcinku ty wcielisz się w rolę turysty i ja razem z tobą <laughs> sprawdzimy, czy przetrwał, przetrwałabyś dwadzieścia cztery godziny w Londynie. Także wyobraźmy sobie, że budzimy się w centrum Londynu i mamy przed sobą cały dzień. Na pewno pojawiłyby się wtedy myśli, kurde, czy mój język jest wystarczający? Czy ja sobie poradzę? Czy ja ich w ogóle zrozumiem? A co jak użyją jakiegoś dziwnego słowa albo dziwnego sformułowania? W tym odcinku przekonasz się, czy by Ci się udało przetrwać. Koniecznie też zapamiętaj, ile słów znasz z dzisiejszego odcinka i później daj znać w komentarzu, a ja powiem, czy tyle słów wystarczy, żebyś przetrwał. Let's go! Pierwsze słowo to jest loo. Piszemy go L O O. Loo. I czym jest loo? Loo jest, moi drodzy, toaletą, łazienką, zwał jak zwał. My mamy na to ładniejsze i mniej ładne określenia i w angielskim określenia łazienki, toalety jest też mnóstwo. Natomiast loo jest zdecydowanie moim ulubionym i multum Brytyjczyków. Ja dam sobie rękę uciąć, że praktycznie każdy tego używa. Ze względu na to, że jeżeli kojarzysz toaletę ze słowem toilet, to muszę Ci powiedzieć, że no zrozumieją Cię, ale to jest takie dosyć brzydkie. Nie używają tego Brytyjczycy, nie do końca. Toilet raczej kojarzy się brzydko, po prostu. Loo z kolei brzmi mega naturalnie, jest ładne, wszyscy wiedzą, o co chodzi i po prostu wystarczy, że zapytasz: excuse me, where's the loo? Albo is there a loo on this floor? I już będzie jak najbardziej w porządku. Jeżeli chodzi jeszcze o użycie bathroom, to tutaj trzeba uważać, w sensie i tak Was zrozumieją, jeżeli no idziecie do restauracji i się zapytacie, czy jest bathroom, no to wiedzą, o co Wam chodzi. Natomiast Brytyjczycy raczej uznają bathroom za pomieszczenie, gdzie jest wanna lub prysznic, czyli za taką proper łazienkę, a nie, nie toilet, a raczej pytamy o, wiecie, toaletę po prostu, więc loo najlepszy wybór. Teraz pytanie do Ciebie. Jak powiesz jedzenie na wynos? Bo jeżeli myślisz, że to będzie to go, to Cię zasmucę, bo to go używamy w U S A. Natomiast w Anglii powiemy take away. I wszystko, co jest na wynos, czy to jest kawa, herbata, czy kubek, ten papierowy na wynos, to wszystko jest take away. Czyli na przykład możesz zapytać, can I have this coffee in a take away cup? Czyli czy możesz dostać tą kawę w kubku na wynos. I pamiętajcie też o różnicy między eat in i eat out, bo to też multum ludzi myli. Więc eat in to jest jeść jakby na miejscu, w restauracji, a eat out to nie jest na wynos, tylko to jest jedzenie na mieście, nie w domu, więc to jakby nie mylimy tego. Natomiast take away to jest na wynos, do zapamiętania. Zwrot numer trzy, który pamiętam, że kiedyś mnie zastanawiał, E, jak, jak wyjechałam do U K jako dziecko, to jest mind the gap. I miałam takie, wow, w sensie oni mają też to w autobusach, bo ogólnie to gap to jest przerwa najczęściej w metrze między, między peronem a pociągiem, tak, żebyście nie wpadli w tą dziurę po prostu. Więc ta pani, która mówi w metro czy w pociągu, ona też powie, że please mind the gap between the train and the platform, tak, czyli żebyście nie wpadli w dziurę. Ale zobaczycie to też w autobusach, jeżeli na przykład jest jakiś wyższy autobus, ale w tych normalnych też widziałam, więc jakby tam ja nie do końca chyba wiem, skąd się bierze, może to, żebyście nie wpadli między krawężnik, I know, więc teraz już wiecie, co będzie znaczyło mind the gap. Słowo numer cztery to cheers. Więcej o cheers macie w tym odcinku. Natomiast cheers to jest nie tylko na zdrowie, ale to też jest takie dziękuję, cześć i cała reszta. Czyli jak ktoś Wam coś daje, na przykład w sklepie stawia Wam kawę, to też możecie powiedzieć oh, cheers mate, albo nie wiem, po prostu ktoś może Wam powiedzieć alright, cheers i idzie dalej. Więc to jest nie tylko toast, nie tylko na zdrowie, ale usłyszysz go i możesz go użyć w wielu, wielu normalnych, codziennych sytuacjach. Kolejny zwrot to it's just a fiver, czyli to tylko pięć funtów. Czyli nie zawsze będziecie słyszeć five pounds, ale potoczna nazwa banknotu pięciu funtów to jest fiver. Więc w sklepie czy gdzieś, jak się zapytacie, ile coś kosztuje, to ktoś może Wam odpowiedzieć it's just a fiver, mate. I jeżeli chodzi o dyszkę, banknot dziesięciofuntowy, <laughs> chciałam powiedzieć dziesięciodolarowy, dziesięciofuntowy, to jest tenner. Więc nie zdziwcie się, jak usłyszycie fiver albo tenner i nie będziecie do końca wiedzieli, co to jest. Więc to jest piątaczek i dyszka. Po prostu. Kolejne dwie frazy to tak naprawdę podobne do siebie frazy, more or less. I tutaj dużo ludzi popełnia błąd, czyli excuse me i sorry. To są słowa, których uczymy się na samym początku i mam wrażenie, że w ogóle o excuse me to bardzo dużo ludzi zapomina, że ono istnieje. A jeżeli na przykład mamy sytuację, że chcemy w sklepie zwrócić czyjąś uwagę, czyli pani coś układa na regale i chcemy, żeby nam odpowiedziała na pytanie, to powinniśmy użyć excuse me. A bardzo często ludzie w takiej sytuacji szturchają najczęściej tą kobietę i mówią do niej sorry, coś tam. Ona oczywiście nas zrozumie, ale to excuse me jest dużo bardziej naturalne, żeby go użyć. Więc jeżeli chcecie zwrócić czyjąś uwagę, chcecie, żeby ktoś na was spojrzał, chcecie komuś coś powiedzieć, to po- powinniście powiedzieć właśnie excuse me, a w momencie, kiedy, nie wiem, zawinęliśmy, czy przypadkowo kogoś dotknęliśmy, kogoś szturchnęliśmy, czy cokolwiek, to właśnie wtedy powinniśmy powiedzieć sorry, a nie jak chcemy zwrócić czyjąś uwagę. Natomiast też tak, by the way, słowo sorry Brytyjczycy wręcz nadużywają.
Mocno. Także feel free, ale pamiętajcie o excuse me. Kolejny zwrot to fancy a pint i to jest takie, czy masz ochotę na browara, czy masz ochotę na piwo. Czyli jak chcemy się kogoś zapytać, czy pójdzie z nami na browara, możecie zapytać: hi mate, fancy a pint after work, czyli czy pójdzie z nami na browara, takie zaproszenie trochę do pubu. I ogólnie też tego słowa fancy uży, możecie użyć, jak macie na coś, chcecie zapytać, czy ktoś ma na coś ochotę, czy z wami zrobić, czy zjeść, więc też możemy zapytać o do you fancy some cake na przykład. Kolejny zwrot, który odnosi się do bycia zmęczonym i też Brytyjczycy go używają bardzo często, to wcale nie jest I'm tired czy exhausted, bo to też często słyszę i one są ok, ale to jest zwrot I'm knackered. Knackered to jest taki wycieńczony, mega zmęczony, padnięty, no po prostu jakby daj mi spokój, bo jestem zmęczony. Podobne też słowo do knackered, alternatywne to będzie shattered, też I'm shattered. Jestem zmęczony, wykończony. Oba będą oznaczały praktycznie to samo. Słowo numer dziewięć to jest słowo, które jest bardzo problematyczne dla wielu ludzi, jeżeli chodzi o wymowę, mianowicie K U E U E. To nie kłełe, to jest queue. I jest to kolejka w sklepie. Tak samo na kolejkę w sklepie używamy line, natomiast to jest bardziej amerykańskie. Brytyjczycy powiedzą queue. I pamiętajcie o tym, taki off-top, żeby nie wpychać się w Anglii w kolejce. Oni wręcz stanie w kolejce nazywają queuing i to jest jakby dla nich activity, że oni sobie postoją w kolejce. Oni kochają kolejki i naprawdę nic ich tak nie wkurwia, jak to, jak ktoś próbuje zrobić queue jumping, czyli przeskoczyć kolejkę, ominąć kolejkę. Więc tak, to jest takie wielkie faux pas, jak próbujemy zrobić queue jumping. Więc nie róbcie tego i pamiętajcie, że to nie kłełe. I zwrot numer dziesięć, który musisz znać, musisz używać, żeby odnaleźć się w brytyjskiej kulturze, to jest you alright, czyli samo alright, które wcale nie oznacza jakby czy u ciebie jest w porządku, jak ktoś się ciebie zapyta, o, you alright, jego wcale to nie interesuje, co u ciebie. On, to jest jakby zamiast cześć, zamiast hej, ktoś może do ciebie powiedzieć, oh, you alright, mate? I jakby on wcale nie pyta o to, jak się czujesz, czy u ciebie jest w porządku, czy nie. To jest zamiast cześć, zamiast no, wyrażające więcej niż milion słów, dosłownie. I bardziej uważam, że jest to taki zwrot typowo połączony z kulturą, niż samo w sobie z językiem. Więc pamiętajcie o tym i używajcie tego śmiało, bo dosłownie są ludzie, którzy wtrącają to w co drugie słowo. Just like that. I jeszcze jedna rzecz, bonus ode mnie, to to, żebyście pamiętali, że jak kogoś nie rozumiecie w Anglii, to nie pytajcie go what. Nie pytamy what. W sensie what to jest co. I u nas co też nie jest ładne.
No nie? Mówi się nawet do dzieci, nie mów co, tylko słucham, albo co, pstro. Więc nie mówimy what, możemy zapytać sorry, możecie powiedzieć sorry, albo pardon, tak samo z francuskiego, oni używają tego i to też jest takie, no jak powiecie sorry czy pardon, to oni wiedzą, że to jest takie powtórz proszę, w sensie no, że wy nie zrozumiałyście i chcecie, żeby kolo powiedział to jeszcze raz. Albo po prostu sorry, could you repeat that please? Tak samo, ale nie mówimy what. Podsumowując, jeżeli z tych dziesięciu słów znasz jakieś siedem, to zgaduję, że przetrwałbyś <laughs> dwadzieścia cztery godziny w Londynie. Natomiast jeżeli jest to mniej niż siedem, to jeszcze dobrze byłoby sobie zrobić powtórkę. Koniecznie zostaw suba, lajka. Ja Ci życzę powodzenia w nauce. Cheers!